Cześć Wam, przychodzę dzisiaj do Was z tematyką pielęgnacji mojej twarzy, wieczorną i też poranną. Będę Wam pokazywać produkty w kolejności, tak jak używam przy właśnie pielęgnowaniu mojej cery. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam do oglądania. Więc zacznę od płynu micelarnego firmy Tołpa. Właśnie od niedawna go testuję i naprawdę jestem póki co z niego bardzo, bardzo zadowolona. To jest płyn micelarny nawilżający jagody acai, wiśnia i jabłko. Pojemność 400 ml. Powiem Wam, że bardzo ładnie pachnie, tak słodko, tak otulająco. Fajny zapach. W ogóle lubię słodkie zapachy w kosmetykach. I właśnie tym płynem zmywam twarz. Znaczy zmywam twarz, oczyszczam twarz z makijażu. Następnie myję płynem, żelem myjącym, normalizującym z firmy Ziaja. Jest to ta seria Nuno, którą bardzo, bardzo lubię i od lat ją używam. Co prawda kilka lat temu zapoczątkowałam tutaj stosowania, po czym kilka lat miałam przerwy i teraz właśnie z wielkim sentymentem wróciłam do tych produktów z tej serii, ponieważ mówię do produktów, ponieważ używam i żelu, i czasami używam toniku, bo to są bardzo fajne produkty, jeżeli ktoś ma cerę tłustą lub mieszaną. Ja akurat mam tłustą, więc to fajnie matuje skórę, tak właśnie normalizuje, tak jak nazwa o tym mówi. I jeżeli się nam jakieś nieprzyjaciele na cerze pojawiają, więc je też tak przysusza ten produkt, czy też tonik, więc bardzo, bardzo fajnie tutaj się sprawdza. I co jeszcze chcę powiedzieć, bo jeszcze mi się teraz przypomniało, mówiąc do Was, że jeszcze mam z tej serii krem na dzień i powiem Wam, że super się sprawdza właśnie w połączeniu z podkładem, bo właśnie ani skóra się nie wyświeca, ani właśnie podkład się dłużej trzyma, makijaż trzyma się dłużej na twarzy, krem się szybko wchłania, także jestem z tej serii bardzo zadowolona. Także z sentymentem wróciłam i się nie zawiodłam. I myślę, że na dłuższy czas ta seria ze mną zostanie. I przy tym tak ładnie, świeżo pachnie. I to jest pojemność 200 ml. To jest żel myjący do twarzy.
Następnie w kolejności używam toników do twarzy bądź mgiełek. Tutaj mam dwa toniki z firmy Ziaja. Jedna seria to jest ta seria Jeju. To jest tak, tonik do twarzy z nutą mięty, granatu i czarnej porzeczki. Pojemność 200 ml. Powiem, że uwielbiam ten produkt. W ogóle uwielbiam kosmetyki Ziaja. Są to dobrej jakości kosmetyki. Dobrze moja cera je przyjmuje i ja jestem bardzo z nich zadowolona. A przede wszystkim jest przystępna cena tych kosmetyków, tak? A ta seria Jeju też bardzo mi tak przypadła do gustu, więc naprzemiennie używam tego toniku bądź tego liście zielonej oliwki. Też bardzo ładnie pachnie, bardzo dobrze odświeża skórę twarzy. Bardzo ją tak po prostu nawilża, także jestem bardzo zadowolona. I tu jest, przepraszam, tu jest pojemność 200 ml, a jeszcze zapomniałam Wam pokazać, że do mycia twarzy używam tutaj gąbeczki Konjac. Jest to super produkt. Naprawdę tak fajnie relaksuje skórę twarzy, tak fajnie ją domywa i skóra jest taka gładka, naprawdę odświeżona. Bardzo lubię te gąbeczki Konjac, co prawda kupuję je albo w Auchan, albo je kupuję w Rossmannie, ponieważ miałam z Action, ale te z Action po prostu po 2 tygodniach się rozpadały, więc mi się nie sprawdzają, ale te właśnie albo z Action, albo z Rossmanna bardzo dobrze mi się sprawdzają i na dosyć długo wytrzymują, także bardzo jestem zadowolona, odkąd je odkryłam, to nie chcę używać innych. Po tonikach czas na serum. Tutaj na przykład mam z firmy Ziaja, Gdańskin, ta seria, Booster, serum Booster Anti-Age, wygładza zmarszczki i to jest do pielęgnacji suchej skóry. Ja powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego serum, ponieważ jest takie kojące, takie nawilżające, szybko się wchłania, dobrze współgra z kremem, dobrze współgra z podkładem, pięknie pachnie, na długo wystarcza, bo jest gęste, jest bardzo wydajne, także super, ja go lubię, zwłaszcza w porach poru takich letnich, wiosennych. I to jest pojemność 50 ml. A zimą znowu używam serum z witaminą C. Zazwyczaj jest to serum z Avonu, z tej firmy New, znaczy z tej serii New. I tutaj Wam pokażę, jeszcze też używam do twarzy. Czasami to jest kwas hialuronowy, serum z kwasem hialuronowym w formie żelu, poprawia nawodnienie skóry, zwiększając jej elastyczność, jędrność. Stosowany pod krem nawilżający powoduje lepsze wchłanianie substancji odżywczych z kremu. I to jest takie, ja je kupowałam na internecie, właśnie w takim sklepie, ze zdrową żywnością i również te serum można używać na włosy, na końcówki, żeby końcówki były zdrowsze. To jest buteleczka szklana z taką pipetką, co nie za bardzo mnie to cieszy, ponieważ nie lubię tych pipetek, ale po prostu siła wyższa. Ja bardzo Wam polecam to serum hialuronowe, ponieważ daje takie naprawdę natychmiastowe ukojenie, nawilżenie i takie czuć takie napięcie skóry. Ja zwłaszcza lubię pod oczy sobie tutaj to serum aplikować, bo naprawdę błyskawicznie się wchłania, pięknie tak delikatnie pachnie i też uwielbiam właśnie na włosy nakładać. Jak na przykład umyję włosy, wysuszę po wszystkich moich odżywkach i wcierkach, to właśnie też aplikuję to serum i jest rewelacyjne. Włosy są takie wygładzone, takie ujarzmione, także polecam Wam serdecznie. Jak znajdę tą nazwę właśnie tego sprzedającego, bo to na Allegro kupowałam, to Wam też podlinkuję. Także tutaj chciałam Wam pokazać to serum hialuronowe, bo jest super. Także to. Następnie idzie krem. I teraz tak, jeżeli chodzi o krem na dzień, to teraz ostatnio kupiłam z mojej ulubionej serii Kozie Mleko firmy Ziaja. I to jest tak, skoncentrowany krem nawilżający, fotoochronny UVB plus UVA, SPF 20, ochrona średnia skóra, sucha, skłonna do zmarszczek. I powiem Wam, że to jest fajny krem. Co prawda testuję go krótko, ale już daję tutaj pozytywne przesłanki, że się polubimy, ponieważ dobrze się wchłania, dobrze tak skóra wygląda po tym kremie, fajnie współgra z makijażem, pięknie pachnie.
I naprawdę póki co jestem z niego zadowolona. I to jest pojemność 50 ml. Także to jest krem na dzień. Jeżeli chodzi o krem na dzień, krem na noc to też naprzemiennie, bo na przykład tutaj mam z firmy Isana z takim słodziakiem misiakiem. Powiem Wam, że konsystencja jest taka zbita, co mnie tak troszkę zmyliło i oj, <laughs> nie mogę otworzyć, jak zawsze nie mogę otworzyć i przestraszyłam się, że mi wypadnie z ręki, bo oczywiście mam problemy, żeby po prostu otworzyć i tak to się właśnie kończy. Konsystencja jest taka zbita, widzicie, już dotknęło denka, ale jeszcze gdzieś tam po bokach jest ten kremik. Pięknie pachnie, tak owocowo, dobrze się wchłania. Nie roluje się, nie robi żadnych problemów na skórze, nie zapycha skóry. Jest taki naprawdę przyjazny i ja go używam naprzemiennie na noc. Zaraz Wam pokażę. Z kremem firmy Ziaja. Żeby ktoś nie pomyślał, że to jest filmik sponsorowany, bo nie jest. Tutaj mam dużo produktów firmy Ziaja, ponieważ tą firmę bardzo lubię i dużo kosmetyków z tej firmy używam. I to jest krem przeciwzmarszczkowy, unikalna suplementacja, poprawa spojności skóry. I powiem Wam, że to jest krem w swojej konsystencji taki dość obfity, taki treściwy. I bałam się, że będzie zapychał moją skórę problematyczną, tłustą, ale nic takiego się nie dzieje. Bardzo dobrze właśnie ją tak nawilża, natłuszcza, ale nie przeciąża skóry. Pięknie pachnie, tak pudrowo, tak kremowo. Jeżeli ktoś lubi taki zapach, to naprawdę będzie z tego zapachu zadowolony. Ja akurat lubię, więc mi to odpowiada. Także ten krem używam naprzemiennie z tym, właśnie z tym misiakiem. Później leci krem pod oczy. To ja mam z Avonu seria New z protinolem. Jest to krem bardzo fajny, dobrze się wchłania skórę pod okiem, dobrze nawilża skórę pod okiem. Skóra jest taka wypoczęta, naprężona, nawilżona i to jest pojemność 15 ml. Powiem Wam, że jest to fajny krem. Taki treściwy w swojej konsystencji, ale nie obciążający i bezproblemowy. Także na pewno do niego wrócę. Jak będzie fajnej promocji, to go na pewno gdzieś tam łapnę w Avonie, jak będę zamawiała kosmetyki. Następnym krokiem, co jeszcze takie jest w mojej pielęgnacji, to oczywiście maseczki. Aha, i jeszcze Wam nie pokazałam. O Jezu. Jeszcze Wam nie pokazałam.
Krem na dzień właśnie z tej serii Nuno z firmy Ziaja. Jest to krem normalizujący, cera zanieczyszczona, skłonna do wyprysków. Jest to krem bardzo taki lekki, szybko wchłaniający się, pięknie pachnie, matowi fajnie skórę, fajnie ją tak poprawia jej wygląd, dobrze współgra z makijażem. Skóra jest po nim taka, jakby to powiedzieć, taka zaopiekowana, taka jak powinna być, że taka wygładzona, nawilżona. Naprawdę jestem zadowolona z tego kremiku, więc tylko pewnie już tak widzę po plastiku, że będzie problem z przecięciem, więc znowu nie będzie przecinania nożyczkami, ale za to nożyk do przecinania kosmetyków pójdzie w ruch, bo to jest taki twardy, twardy plastik, ale to nic. Najważniejsze, że produkt jest fajny, przyjazny i dobrze działający, także bardzo serdecznie Wam polecam ten kremik. No i cóż, jeszcze w tej mojej pielęgnacji tutaj Wam pokażę, że czy to jest rano, czy wieczorem, czy gdzieś tam po południu, jak się chce zrelaksować, to oczywiście co jest w mojej pielęgnacji, oczywiście, że maseczki. Dzisiaj Wam pokażę taką maseczkę, którą kupiłam w Auchan w Poznaniu. Maseczka koreańska do twarzy z cytryną. Maseczka w płachcie do twarzy zawiera ekstrakt z cytryny, który ma właściwości rozjaśniające. Przywraca jednolity koloryt i sprawia, że skóra jest promienna, zrewitalizowana. Dodatkowo wyciągi z jagód, malin, róży, portulaki, peonii wzmacniają elastyczność skóry. Powiem Wam, że bardzo dobra, fajna maseczka. Dobrze, przede wszystkim zacznę od tego, że dobrze docięta, dobrze nawilżona. Pięknie pachniała cytryną. Jak po 20 minutach ściągnęłam maseczkę z twarzy, to miałam taką twarz właśnie taką, jak ją nazwać, taką właśnie dobrze wyglądająca, taka wyrównany właśnie koloryt, o czym pisze producent, co się sprawdziło, że naprawdę była super. Nie mam jej nic do zarzucenia i jak tylko ją gdzieś tam dorwę w jakiejś drogerii albo sklepie, to zaraz ją zakupię, bo naprawdę jest bardzo, bardzo fajna i Wam też również ją polecam. I teraz Wam powiem, jaka to jest firma, bo to Właśnie tutaj tak jakby urwałam tą górę i nie pamiętam, jaka to firma jest tej maseczki, ale kupowałam ją w Auchan. Wiem, że to nie jest wielka informacja, że kupowałam ją w Auchan, bo to jest potrzebna firma, ale jak zwykle po prostu zamiast uciąć skrawek opakowania z dołu, to ja oczywiście ucięłam skrawek z nazwą firmy. No ale cóż, za co Was serdecznie przepraszam, następnym razem się poprawię. I tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o pielęgnację, to bardzo lubię sobie robić masaż tym rollerem do twarzy. To jest kwarc biały i powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo lubię właśnie jak już zrobię maseczkę i tak dalej, to lubię sobie właśnie porolować skórę twarzy. Jest to bardzo fajny sposób na relaks dla twarzy i na takie odprężenie, to jest super. Kiedyś dostałam w prezencie od mojego przyjaciela Tomka, pozdrawiam Cię, Tomeczku, bardzo serdecznie. Jak widzisz, roller się nadal przydaje i jestem z niego zadowolona. Następną rzeczą, którą używam, cóż ja Wam jeszcze chciałam pokazać? A już wiem, bo to też jest pielęgnacja skóry twarzy. Używam takich kompleks witamin dla kobiet. I to jest firma Alines. I już Wam mówię, jakie to są witaminki. Witamina A, witamina D, witamina E, witamina K, witamina C, witamina B1, B2, niacyna, cholina, kwas pantenowy, witamina B6, biotyna, folan, witamina B12, wapń, magnez, cynk, mangan, miedź, jod, chrom, selen, później jest Jezu, nie mogę przeczytać. To są tak małe literki. Moliden, ekstrakt z zielonej herbaty, ekstrakt z żurawiną, wyciąg z 29 warzyw i owoców, kwas hialuronowy. Także tak się prezentują te witaminki. Gdybyście chciały sobie bliżej zobaczyć, to proszę. To jest moje drugie opakowanie i powiem Wam, że widzę poprawę w skórze, że jest taka właśnie, mniej mam takich zaczerwienień, Jest taka właśnie skóra taka bardziej wygładzona, mam więcej baby hairów, paznokcie mi się wzmocniły, także widzę różnicę i to jest, już Wam mówię, 120 tabletek. Tabletki są niepowlekane, pokażę Wam, jak one tutaj wyglądają. To są takie tableteczki. Można je przełamać na pół. Jezu, jak Wam tu pokazać, żeby to było dobrze widoczne. O, tak Wam pokażę, proszę. I powiem Wam, że nie są powlekane, trochę ciężko się połyka, ale ja mam taki sposób, że biorę, przepoławiam je na pół i po prostu no takie półweczki sobie, raz jedną połóweczkę, raz drugą, raz dziennie się taką tableteczkę bierze i ja naprawdę jestem z tego zadowolona, z tych witamin i jak skończę to opakowanie, to za jakiś czas kupię następne, bo naprawdę działają. Kochani moi, to już by było wszystko na temat mojej pielęgnacji twarzy. Chciałam się z Wami właśnie podzielić właśnie tym skrawkiem mojego życia, czyli jak wygląda moja pielęgnacja twarzy, bo ciągle nagrywam denka, denka i tak sobie pomyślałam, że może Was zaciekawi tego typu filmik i będziemy mieli częstszy kontakt, bo tak jak wcześniej powiedziałam, bardzo chcę mieć z Wami kontakt. Chciałabym, żeby Was przybywało. Dziękuję, bo tam jeszcze dwie osoby chyba ostatnio przybyły od ostatniego filmiku, także bardzo dziękuję za subskrypcję i zapraszam do następnych subskrypcji. Będzie naprawdę, jak będzie nas coraz więcej, będzie więcej opinii, więcej komentarzy, będzie można się więcej dowiedzieć i będzie nam wszystkim weselej. Także fajnie, że jesteście, że przybywacie, że doceniacie moją pracę. Wiem, że jeszcze nie do końca mi tak wychodzą te filmiki, ale najważniejsze jest to, że chcę mieć z Wami kontakt, chcę się z Wami tutaj podzielić swoimi doświadczeniami kosmetycznymi. Być może później będą filmiki właśnie związane z moim codziennym życiem, z moimi różnymi właśnie takimi spostrzeżeniami, jeżeli chodzi o tematykę osoby z niepełnosprawnością na wózku, jak to różne sprawy u mnie wyglądają. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć czegoś ode mnie, to ja chętnie odpowiem, dajcie znać, to nagram taki specjalny filmik, co byście chcieli o mnie wiedzieć, co by Was zaciekawiło, to ja jestem bardzo chętna, żeby poczytać Wasze tutaj komentarze i nagrać coś dla Was. Także kochani, życzę Wam miłego weekendu, ładnej pogody, radości, dużo zdrowia. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za każdy komentarz, dziękuję za każdą łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji, żebyśmy stworzyli taką fajną grupę, gdzie będziemy mogli się wspierać, napisać sobie coś miłego, choćby dzień dobry, miłego dnia, to już jest bardzo miłe i radosne, że ktoś poświęcił te 3 minuty swojego życia, żeby komuś napisać dzień dobry, miłego dnia, fajnie, że jesteś. To naprawdę to jest wielka wartość życiowa i naprawdę dzień staje się lepszy. Także kochani, wszystkiego dobrego, tak jak powiedziałam, i do następnego filmiku. Przesyłam Wam buziaki, pa pa!